Man? Nowy kurwa kadr. Wyglądam, jakbym chłopie się kurwa człowieku odtegował, nie? Człowieku bym się kurwa, <laughs> jak to się mówi, odmłodniał. Ji, ji, ji. No, tak to żyje się tutaj, w tym kurwa czarnej jaskini, człowieku. Tym razem, widzowie, nie jest to kurwa green screen. No. Udowodnij? Ale jajca! Ja pierdolę, mam nogi! Ale jajca! Kurwa, nie no, niesamowite, nie? Mocne, co? I to jest, widzowie, w końcu wiecie, w końcu wiecie, na co narzekam. Na tego leda, bo ja chcę go kurwa wymienić, bo mnie wkurwa odcień jego, no bo to jest za słaby, ja chcę jeszcze lepszy kurwa co zrobić i ciągle na tym kurwa czeku narzekam, nie? Rozumiesz, o co chodzi? Przez to nie chciał pokazać pokoju? <laughs> No, teo, w, teo, w teorii tak, w teorii tak. Nie, no i jeszcze mnie wkurwiają białe, białe te, białe okno, bo się trochę zajebałem w trakcie remontu i mówię, kurwa, zapomniałem wymienić okno. I ten, i, ale to i tak będzie tutaj zakryte. Będzie, będzie płachta, taka akustyczna. Rozumiesz, o co chodzi? Tak serio, to w chuj cozy to wygląda? No, jest cozy, jest całkiem cozy. Jest całkiem cozy, yy, ja lubię taki, wiesz, ja nie chciałem po prostu sobie napierdolić nie wiadomo, nie wiadomo czego, wiesz, o co chodzi, żeby nie było jakichś kurwa R G B dziwnych kurwa wariacji, jakichś innych kurwa dupereli pierdolonych. Chociaż plan jest taki, widzowie, to mogę wam opowiedzieć, plan jest taki, widzowie, że chcę kurwa, jak jest to logo Y F L A, to chcę zrobić coś takiego, tylko no to muszą mi wymienić, ale chcę zrobić coś takiego, że jak ludzie będą gift suby dawać, to będzie reagować na to światło. Wiesz, o co chodzi? Tylko no to potrzebuję, żeby mi wymienili ledy, bo taki jest plan generalnie. Jak będą gift suby, to będzie po prostu światło sobie coś tam robiło. Dzisiaj piwko z tej okazji kupiłeś? Nie, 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 nie. To jest kurwa yerba. To jest yerba, to jest yerba. To nie jest mordo ten. To nie piwo. No i tak się żyje, nie? Ogólnie mi się bardziej podoba ten kadr. Jest taki kurwa, nie wiem, nie jest taki kurwa chamski, dziwny, z góry dziwny. Mogę wam pokazać w ogóle, dobra, <laughs> mogę wam pokazać, czekajcie. Mogę wam pokazać dla porównania, kurwa. <laughs> Się zesrać, kurwa. Dobra, pokażę wam do, dla porównania, jak wygląda, kurwa, jak wygląda stara, stary kadr, nie? Żebyście, kurwa, nie pierdolili, nie? Później. Dobra, patrzcie to, patrz to. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, jaja w chuj. Aż trzeba było, aż trzeba było. No, niesamowite, kurwa. Jak e-sportowiec, no ta, no ta. Da jeszcze raz? Czekaj, uwaga. Ja pierdolę, nie mogę na to patrzeć. Czemu mikro? A, wiesz co, bo testowałem, ale już się przełączam. Sekunda. Zapomniałem sobie przełączyć. Jebany. Już sekunda. Jestem gamer! Gamer!
A gdzie Miśka?
Gdzie Miśka? Jest! Widzowie, siedzi tu, ale muszę ją schować, muszę ją schować. Te dredy na tle tego pokoju wyglądają lepiej. Dzięki za to. No nie, no już kurwa się powoli ogarniają, już jest, już jest całkiem w pytkę, kurwa. Już nie są takie dziwne, odstające, tylko normalne, kurwa, dredzichy. Muszę tylko przekminić jakieś oświetlenie na przykład z tej strony, bo mi kurwa pada dziwnie tego, pada mi kurwa światło dziwnie na mordę z mikrofonu. Wygląda, jakbym chuj do ryja brał. Chyba że kurwa jakbym na przykład zgasił to światło. Poczekaj, bo może być tak, że jak na przykład zgaszę to, może lepiej? Nie, nadal kurwa. A jak zgaszę tamto, na Przez te z góry raczej, myślisz? Czekaj, uwaga. Nie, nie przez to. Przez kurwa to. O! No i kurwa lepiej. Dobra, to zrobię inaczej. Zrobię tak, zapalę je, ale kurwa wezmę sobie, ciemnię je po prostu.
Pokażesz stanowisko?
Yy, wiesz co? Bardzo chętnie bym wam pokazał stanowisko, ale kurwa, problem jest taki, że po prostu wszystkie śmieci z tej strony pokoju wyjechałem na tą stronę, żeby po prostu na streamie nie było widać i po prostu wydaje mi się, że to jest zły pomysł, żebym to robił. Rozumiesz, o co chodzi? No, a co jest fajne w pokoju, widzowie, znaczy Boże, w kamerce, to widzowie, że kurwa, patrzcie to. Joystick do kierowania kamerą, widzowie. Jest! I to nie wszystko. O, patrz to. I sam mogę, kurwa, człowieku, wiesz, na grida zajebista? Mega! Ja tak. Kurwy jebane! W końcu, widzowie, wyglądam jak streamer, który zarabia jakieś pieniądze, a nie pierdolony, kurwa, człowieku na jakimś green, green screenie całe życie albo kurwa w Głubczycach, stary, nie? Tak to jest, tak się żyje. No ale to, co wam mówiłem, mam biurko czarne i zastanawiam się, czy nie zmienić sobie biurka blatu na ciemne drewno, kurwa, bo mam tak czarno tutaj, człowieku, że jest, kurwa, ciemnica i muszę jakieś, kurwa, akcenty jeszcze ciemnego drewna dodać, nie? Rozumiesz, o co chodzi? Co ty masz za tam monitory w rogu kamerki?
Kropka.
To jest Adam Studio A siedem V, jak dobrze pamiętam. A, ktoś pyta, co to jest tam. Tutaj. To jest niszczarka papieru, jak coś. Po prostu stoi tam, bo nigdzie indziej nie miałem jej gdzie dać. Mógłbyś sobie na tym rancie biurka, co widać, roślinkę postawić.
Dawaj roomtowanie.
A, i człowieku, gram i kurwa się wkurwam i chłopie spada mi roślina, nie? A czekajcie, widzowie, zobaczmy. O, od razu lepiej. Od razu lepiej, widzowie. Od razu, kurwa, jakoś się jaśniej zrobiło, nie? Zostaw takie. Na razie tak dam, bo to w sumie spoko na razie wygląda. Pokaż syf? Nie, Zuza, nie pokażę syfu. A w ogóle patrzcie, tu mam... Widzicie, mam jeszcze kurwa papier na podłodze. To są, widzowie, ten, znaczniki, gdzie green screena, kurwa, postawić. Ja człowieku mam, ja człowieku mówię, to jest jeszcze, wiesz, work in progress, know what I'm saying? Można chyba oficjalnie wyjebać? No można, można. No, ale kurwa, jest chyba clean, co? Ostatecznie. Jest clean, nie ma najebane jakichś kurwa rzeczy, rośliny się jeszcze doda do, jakby do, na plan, kurwa, powiedzmy, kamerki i będzie, kurwa, myślę, że cozy. Też dużo zmieni to, jak będzie tutaj czarna płachta po prostu taka, wiecie, zasłona jakby czarna, to to też dużo zmieni, nie będzie tak kłuło w oczy to białe i wiesz, i coś się tam kurwa jeszcze ogarnie. No, ale wiecie, co jest najlepsze? Że jak ja wysłałem w ogóle ten kadr kozie, nie? No, który ogarnia, ogarnia kamery i w ogóle i wszystko, on powiedział, że powiedział, że kurwa, myślałem, że lustrzankę podłączyłeś, jakiegoś soniaka, kurwa, jakiegoś pojebanego. Ja mówię, nie. To jest, mordeczko, kamerka, kurwa, wielkości takiej. Przejebana ma jakość generalnie, tak szczerze. W sensie w ogóle nie wygląda, w, wygląda jakby to była lustrzanka, nie? Momentami. Jak, jak na przykład zrobię, jak przybliżę mordę, to patrzcie, jak się w ogóle tło, kurwa, ładnie bluruje. To jest pojebane w ogóle.
A Egzita będzie ci pokazywać.
Ja pierdolę, to jest, chłopie, to... No dobra, teraz to się zjebało, ale rozumiesz, o co chodzi.
Halo, ręka. O, jaka dłoń, ale jajca. Więc wiesz, więc masz kurwa, wiesz, masz kurwa fajnie, nie? Człowieku, wszystko działa jak powinno. Teraz mogę zdradzić, jak wyglądały moje kamerki wcześniej. Takie o, duperele małe. Też były takie obracane, ale w ogóle z tego nie korzystałem. To też taki waste kurwa pieniędzy, nie? A jakościowo ona w ogóle kurwa stary, cena podobna, kurwa zapłaciłem wtedy za te, za, za kamerkę kurwa praktycznie tyle ile za tą, a człowieku jest taki przeskok w jakości, że ja pierdolę, nie? Ale wiecie co? Będę mógł sobie wy, wy, będę mógł sobie zrobić te. Dam kamerkę w, w roślinie i będzie można za punkty przełączać się pomiędzy kamerkami. Kam jeden, kam dwa. I człowieku P O V z dupy strony, kurwa, będzie można przełączać się. Albo P O V od góry, kurwa, stary, że tak odam na sufit. Mocne, co? Będzie można za punkty przełączyć się na chwilę. To jest dobre, to jest dobry pomysł. Ej, Zuza, nie dzwoń teraz, bo ja teraz, kurwa, numer się wyświetla normalnie, prawie w kamerce było widać. Głupku, ja teraz mam, kurwa, tego, szerokokątną kamerkę i numer się wyświetla. <laughs> Prawie, kurwa, się zlikowało, ja pierdzielę. No, ale teraz mniej prywatności widzę na streamie, ja ale teraz, człowieku, jakbym chciał sobie na przykład, nie wiem, pogrzebać w jajcach, to wszystko widać, ja pierdolę. Widziałeś, co dodał Twitch? Co to jest? Knock knock! Streamers can now collaborate with other Twitch streamers who are live without any advanced setup or planning. Look for the collaboration icon to find streamer in your network who is open to collaborating with you and click knock to get started. No i co to się dzieje wtedy, kurwa? Czemu nie pokazali, co się kurwa dzieje? Oni chyba chcą zrobić TikToka z tego Twitcha? Chyba tak, kurwa. Sprawdź. Ale ja nie chcę z nikim kolaborować, kurwa, mam wyjebane, stary. Jest, jest jakiś kurwa, jest coś takiego. No mam, patrz. Mogę na przykład u Pago zapukać. <laughs> I co to się stanie wtedy? Poproś o dołączenie do streamu w dowolnym momencie. I co wtedy się stanie? Ja będę mógł go później wyjebać stąd? Wspólne streamowanie obsługuje obecnie tylko przeglądarkę Chrome i Firefox. Aha, to fajnie. Kurwa, Pongowski do mnie dzwoni. Halo?
Halo?
No, siema.
Słyszysz mnie?
No?
Słychać cię podwójnie.
Jak podwójnie?
Nie, już dobrze cię słyszę.
Czemu ty do mnie dzwonisz?
Coś się odpierdoliło, jak miałem komunikat na cały monitor na streamie.
Jaki?
Nie zdążyłem liter złożyć.
Co się stało?
No nie wiem, była jakaś coś z prośbą, kurwa, jak mi wyskoczyło.
Jaka prośba?
Jakąś prośbę wysłałeś do mnie. To jest normalnie na, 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 na czacie na Twitchu.
Serio?
No, no, no.
Ale jaka prośba? To.
Znowu mam to samo.
Co masz? I co jest napisane?
Young Multi chce, Young Multi chce współpracować.
Ja z tobą, kurwa? Pojebało cię?
Ja się nie wiem, ja tak na ciebie pluję, a ty współpracujesz.
<laughs> Nie no, słuchaj, kliknąłem przez przypadek, ale zobaczyłem, ile masz widzów i anulowałem.
Śmieciu się zaraz skończy.
<laughs> Nie no, ej, dobra, ale jak to wygląda? Jak to wygląda u ciebie? Co się, jak to wygląda?
No zniknęło, już zniknęło. No ja nie wiem, o co chodzi, no mogę to zaakceptować, ale kurwa to człowieku wygląda jak jakaś ten.
Aha.
To nie jest jakieś podpisanie, kurwa, żebyś ściągał ze mnie pieniądze.
<laughs> No nie wiem.
Tak to wygląda jak jakaś kurwa dołączenie do sekty.
Nie wiem właśnie. Może to jest ten, to jest y, zaproszenie do Y F L, kurwa. Nie, ale słuchaj, ty, no bo nie, bo jakąś nową...
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, co?
Mogę zapukać ty do ciebie.
No widzę właśnie. O, zapukałeś. Ale to jest chłop... Wiesz, co to chyba jest? To jest chyba stary... To jest chyba coś takiego jak wcześniej było, że wiesz, że masz y, ten, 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 te kamerki takie, nie? I to chyba po prostu dodali coś takiego dla tych, co się, co się wstydzą, kurwa.
No, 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 no.
I po prostu, że klikasz i wiesz, i po prostu prosisz kogoś o współpracę.
Wessa.
Tak, to jest ten Guest Star, tylko że zrobili chyba przycisk z prośbą, kurwa, o ten.
Dziękuję za hostowanie. Wspólnie streamowanie zakończyło się. No i zajebiście.
<laughs> To dzięki za hosta.
Dobra.
No dobra, to nic no. Może kiedyś współpracujemy, kiedyś zapukam do ciebie.
No.
To nara.
To pa. Trzymaj się.
Pa.
No.
Uwaga! Widzowie, polski Chief Keef właśnie dropnął. Ej, dobra, widzowie, jest kurwa beat z ery Finally Rich i z ery Angel Boys Gang. <laughs>
Pięć stów, pięć dół.
Pięć dół.
Wyjmuję łokieć, jadę benzem, szyba w dół.
Woo!
Palę jak Snoop, wypuszczam buch. Pokonam jeszcze dwóch, będzie pięć sztuk. Pięć stów, pięć dół.
Pięć dół.
Wyjmuję łokieć, jadę benzem, szyba w dół.
Ej, dobra, ale to jest mordo. Ja nie troluję, żeby nie było. To jest kurwa dopierdolony kawałek. Nie, w sensie nie wiem jak zwrotki, ale refren mi się w chuj podoba, stary. Dla mnie to jest, stary, naprawdę zajebisty refren. On mi ten beat dużo robi, bo ten beat jest, stary, to jest w ogóle to trafia mi do serduszka, bo ja uwielbiam, stary, beaty z, z ery Finally Rich i tak dalej. Te wszystkie, ja wam zawsze mówiłem, te takie powiedzmy dri, drille chicagowskie, te takie bardziej melodyczne. Ja uwielbiam w ogóle te, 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 te bity. To mi trafia w serduszko.
Grupa duża, to jest dla mnie, więc mi nie mów, kto jest raper.
<laughs>
Palę T H C, moc Tysona.
Palę T H C, moc Tysona. To jest jakiś kurwa dopalacz? Moc Tysona. Ale co dzisiaj za kurwa moc Tysona, człowieku, nie? <laughs> Te wstawki jego, kurwa, te wstawki zawsze. Jak nie kurwa pozdro dla wszystkich Twitchan, to kurwa jakieś chłopie wstaweczki. Pięć stów.
Pięć stów, pięć dół. Wyjmuję łokieć, jadę benzem, szyba w dół. Palę jak
To jest kurwa Książę Kapota? Ja pierdolę, ja dawno tej postaci nie słyszałem. On coś robi jeszcze, kurwa? Książę Kapota. On już nic nie robi. Pięć lat temu ostatnie jakieś kawałki, kurwa. To jest on, nie? Ta, na sto procent to jest on. Kto to jest? No kurwa, nie możecie nie znać niektórzy. O chłopie coś przypomniał? No chuj, stary. Na niego był taki boom, kurwa, sześć lat temu. Taki, że przez chwilę był taki, taki boom na niego. pięć sześć lat temu, kurwa. I on tam środowisko takie, powiedzmy, G M dwa L chyba? Jak dobrze pamiętam? Nie wiem, kurwa. Albo on u T D, u T D go był? Kurwa, nie wiem nawet, nie pamiętam. Coś z T D mi się też kojarzy.
Palę jak Snoop, Wypuszczam buch.
A, palę jak Snoop, kurwa, jak Snoop. Ja usłyszałem jak, jak kurwa, nie wiem co usłyszałem. Jak Noob, kurwa, jak Snoop, jak, nie wiem, Snoop, że Snoop Dogg, kurwa. Ej, dobra, kurwa, no wersy, wersy, kurwa. Wiadomo, ta druga zwrotka mi nie siedzi, bo tam jest za dużo tego śpiewanego, takiego dziwnego autotuna, ale ogólnie, kurwa, fajne. Ten refren jest zajebisty. Nie jest to jakieś przypałowe. Szczerze, to jest najlepsze, co wydał chyba, <laughs> nie tak szczerze. To jest, kurwa, najlepszy numer, stary. Ale ja wiem, że, kurwa, ludzie tego nie docenią, stary, bo oni, kurwa, klubówy wolą dziwne, kurwa, zjebane. To jest, chłopie, kurwa, dobry numer, człowieku. Mogę to przyznać? To jest, kurwa, najlepszy numer solowy Meduzy. I czemu to ma tyle dislike'ów? Jezu, jakie kurwa nudziarskie, pewnie w komentarzach czego piszą tak. No, mega liryka, kurwa, mega kurwa liryka, na pewno, stary, piszą, uwaga. Bogaty zasób słownictwa, jak i bardzo skomplikowane rymy, adekwatny do wyro... Ja pierdolę, jebane kurwa z dziady, kurwa. To jebane czasy, nieważne czy potrafisz śpiewać czy nie, nieważne czy masz coś do przekazania, wrzucasz takie coś w neta i zamiast... Ja pierdolę, weź się kurwa, weź się kurwa, naprawdę, coś by wam powiedział, ale bym dostał bana, nie? Co za kurwa jebane, nie? Cringe roku, słaby klip mu za trzydzieści tylko za laskę w wannie. Fubu mu kurwa napisał, fubu! Fubu kurwa pisze komuś, że jest cringe, cringem roku, on jest jakiś pierdolnięty. <laughs> Łubu dubu kurwa, przypominam. Jebany debil, ty. Nie no, niesamowite, stary, nie? Nie przejmuj się kurwa Medi tymi śmieciami jebanymi. Oni kurwa człowieku mają... A, szkoda gadać kurwa. Ci ludzie co to piszą, stary, to pewnie na weekend chodzą kurwa na wiertarę człowieku w białych rękawiczkach i człowieku coś gadają kurwa w jakimś przekazie. Jakby się kurwa za zapytał, z jakich czasów jest ten beat, to by nawet nie mieli pojęcia kurwa, ich człowieku umysł nie jest w stanie tego przerobić, stary. Finally rich? Co to znaczy? Ej, dobra, nieuczesana, nieuczesana jesteś?
Bardzo ładnie, Michał, bardzo ładnie.
Mhm.
Musisz mi dawać teraz procent ze swoich streamów.
A czemu niby
O,
Dlatego, że cię wypro
procent?
zaczynamy współpracę.
wypromowałem cię na TikToku. TikTok, w którym nie rozumiem, co do mnie mówisz, ma osiemset koła w jeden dzień.
O
Ale to
<laughs>
kurwa, co?
No to na więcej robi.
widzisz, to chyba ja taki fajny content zrobiłam, to ty możesz mi oddać, nie ma za co.
Nie, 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 bo jak ty byś... Nie, bo... Nie, bo jak ty byś powie...
Uznaję pierwszy taki sympatyczny ode mnie.
Nie, ale wiesz jak to działa? Nie, wiesz jak to działa? To działa tak, że na przykład jak ktoś opowiada u siebie żart, to on jest śmieszny, ale jak powie u mnie, to jest stary dwa razy śmieszny i w ogóle jest mega w ogóle top, kurwa, stary wiralem, więc
No, prawda. No trochę tak, trochę tak. To jest prawda, to
To jest stary
jakby to jest...
jest prawda.
case posta z Facebooka z dwa tysiące
To jest prawda.
Tak.
dwunastego z podpisem: influencerki zbierają po tysiące lajków. Ciekawe, ile może zrobić ten kotlet schabowy z mizerią.
<laughs>
Tak. Ja, mo- ja po prostu działam tak?
A czy w tym TikToku ja nie tłumaczyłem Karoliny przypadkowo? To ja też jakiś prociencik tutaj.
Dobra, dobra, multi.
Serio, mówię.
Nie jest taką fryzurą, to myślę, że ci bliżej do nieuczesanego niż mi do mulciary, wiesz?
Wow, wow.
Także no tutaj, tutaj.
Ale przepraszam, ale
Uuu.
Oho, o.
mulciara akurat, my akurat pierdolimy mul- mulciary.
Aha.
O.
Oho, serio?
No tak, dlatego, że ja
<laughs>
Ja to wszystkie Mulciary, my was kochamy, widzisz, może i już, już do nas przychodzą nawet, widzisz?
powiedziałem dwa lata temu. Ale, ale, ale no widzisz, ale to jest, widzisz, to jest, to jest większy lore, dlatego że ja trzy, dwa lata temu albo trzy lata temu, jak zaczynałem streamować, powiedziałem tak: jak można, kurwa, być kogoś fanem i nazywać się na przykład Maciara, yy, kurwa, dla Diablesiara, Mulciara.
Mów za siebie.
I powiedziałem, że jak ktoś się nazwie Mulciara, to <laughs> jeba do spodu i generalnie to nie jest, kurwa, żaden fan ani tak dalej.
Aha.
No i teraz y, po prostu ludzie, którzy tak zwane sezonówy, które zaczęły mnie oglądać teraz, nie wiedzą o tym, więc są jakby, no, skazane na śmierć.